Historię o U F O, zjawiskach nadprzyrodzonych zawsze traktujemy z lekkim przymrużeniem oka. A co jeśli powiem Wam, że w tej historii teoria o U F O wydaje się najbardziej logiczną? Jeżeli lubicie tego typu historie, to koniecznie subskrybujcie ten kanał, zostawcie lajka pod filmem, a teraz zapraszam Was do prześledzenia historii ostatniego lotu pewnego młodego pilota z Australii. Przenieśmy się do Melbourne, bo właśnie tam pod koniec lat pięćdziesiątych urodził się Frederick Valentich. Frederick mieszkał z rodzicami i trójką rodzeństwa, a jego dzieciństwo i młodość można by określić mianem typowych, ale nietypowe były jego plany na przyszłość, bo Frederick marzył o tym, żeby zostać pilotem, a konkretniej pilotem wojskowym. W królewskich australijskich siłach powietrznych jednak mu nie wyszło, to znaczy nie został do nich przyjęty ze względu na niewystarczające kwalifikacje, więc postanowił zostać pilotem komercyjnym. Natomiast tutaj też nie wszystko szło po jego myśli. Powoli zdobywał kolejne szczeble licencji turystycznej, ale jeśli chodzi o egzaminy na pilota komercyjnego, to najpierw oblał wszystkie pięć przedmiotów, potem udało mu się zaliczyć tylko dwa, a w międzyczasie na swoim koncie zanotował kilka incydentów. Dwa razy umyślnie wleciał w chmury, pomimo tego, że na ówczesnym etapie szkolenia nie mógł tego robić. Innym razem znalazł się w strefie kontrolowanej nad Sydney, co na szczęście dla Fredericka skończyło się tylko ostrzeżeniem. Aczkolwiek to nie jest tak, że Frederick był złym pilotem, bo chwalili go instruktorzy, jego dziewczyna Ronda również latała z nim kilka razy i czuła się bezpiecznie. Był może trochę niesforny, ale wylatał sto pięćdziesiąt godzin, miał uprawnienia czwartej klasy, które pozwalały mu latać po zmroku, ale tylko w warunkach dobrej widoczności. Chodzi pokrótce o to, że pilot musi mieć możliwość wzrokowo określić swoje położenie w przestrzeni, czy na przykład dostrzec inny samolot i ten fakt ma pewne znaczenie w stosunku do wydarzeń z dwudziestego pierwszego października tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku. Tego dnia dwudziestoletni Frederick wypożycza Cessnę sto osiemdziesiąt dwa L, by z lotniska Moorabbin pod Melbourne polecieć na King Island, czyli małą wyspę w okolicy Tasmanii. O osiemnastej dziewiętnaście informuje wieżę kontroli lotów o opuszczeniu lotniska, o dziewiętnastej melduje osiągnięcie przylądka Otway i dalej powinien już lecieć prosto do celu. Jednak dokładnie sześć minut później Frederick kontaktuje się z wieżą kontroli lotów raz jeszcze. Operator Steve Roby otrzymuje od Valenticha pytanie, czy na trasie do King Island znajduje się jeszcze jakiś samolot lecący poniżej pięciu tysięcy stóp. Roby jednak zaprzecza, natomiast Valentich twierdzi, że w powietrzu na podobnej do niego wysokości znajduje się duży samolot. Frederick nie jest w stanie określić rodzaju samolotu, opisuje tylko, że ma cztery światła wyglądające jak światła do lądowania i pyta kontrolera, czy w tej okolicy odbywają się jakieś loty wojskowe, ale również na to pytanie odpowiedź jest negatywna. W międzyczasie Valentich informuje kontrolera, że pilot drugiego samolotu się z nim bawi. Przelatuje nad nim z dużą prędkością, gdy Frederick zaczyna zataczać kręgi, ten leci za nim. Robi cały czas próbuje uzyskać więcej informacji, ale dowiaduje się tylko, że domniemany samolot ma błyszczący metaliczny połysk i zielone światło. Znika, po czym pojawia się z innej strony Na domiar złego Frederick zgłasza problemy z silnikiem Cessny. Twierdzi, że silnik pracuje z trudem, ale że zamierza kontynuować lot na King Island, jednak od razu dodaje coś, co Steve'owi Robeyowi musiało zmrozić krew w żyłach. Ten dziwny samolot znowu unosi się nade mną. Unosi się nade mną. I to nie jest samolot. Po tej wiadomości nastąpiło siedemnaście sekund niezidentyfikowanych trzasków przypominających tarcie albo drapanie o metal, po których połączenie z Frederickiem urwało się całkowicie. Cała rozmowa trwała około sześć minut. O dziewiętnastej dwanaście zdezorientowany kontroler wszczyna alarm. Gdy o planowanej porze, czyli o dziewiętnastej trzydzieści trzy, Frederick nie zjawia się na King Island, poszukiwania rozpoczynają się na pełną skalę z użyciem samolotów i statków. Jednak jedynym śladem jest plama paliwa w miejscu, gdzie mógł znajdować się Frederick podczas rozmowy z Robeyem, ale badania wskazują, że pochodziło ono z silnika statku. Użyłem sformułowania mógł znajdować się nie bez przyczyny, bo jedynym potwierdzeniem lokalizacji Fredericka są jego meldunki do kontroli lotów i kilka zeznań świadków, którzy widzieli go zanim jeszcze dotarł do przylądka Otway, ponieważ Cessna nie była widoczna na radarach. I tu należy zadać pierwsze pytanie, czy Valentich rzeczywiście leciał na King Island? Wątpliwości budzą tutaj dwa fakty. Po pierwsze, Frederick podaje dwa kompletnie inne powody lotu na King Island. Pracownikom lotniska mówi, że zamierza zabrać stamtąd kilku przyjaciół i wrócić do Moorabbin. Podczas odprawy przedstawia zresztą plan lotu zakładający powrót na lotnisko pod Melbourne i informuje o zabraniu czterech dodatkowych kamizelek ratunkowych. Bliskim mówi natomiast, że leci tam łowić raki i żadna z tych wersji prawdopodobnie nie była prawdziwa. Bo na King Island, jak wykazało śledztwo, nikt na Valenticha nie czekał, ani nawet nie umawiał się z nim na taki lot. Nie był to też sezon na raki, które w tamtym okresie na wyspie po prostu nie występowały. Druga sprawa jest taka, że Frederick nie poinformował w ogóle lotniska na King Island o planowanym przylocie. Jest to dosyć mały port lotniczy, który nie posiadał kontroli lotów, więc prawdopodobnie kontakt radiowy już z powietrza nie byłby możliwy. Dodatkowo często przytaczany jest fakt, że ze względu na stosunkowo mały ruch oświetlenie pasa włączane było tylko w przypadku planowanych operacji. Natomiast sam fakt tego oświetlenia nie musi być tutaj kluczowy, bo Frederick miał dolecieć na wyspę około dwadzieścia minut przed zachodem słońca, mógł więc po prostu o tym zapomnieć, co biorąc pod uwagę jego wcześniejsze drobne ekscesy lotnicze jest dosyć prawdopodobne. I tutaj należy zwrócić uwagę jeszcze na dwa fakty. Cessna przed wylotem została zatankowana do pełna, to znaczy, że nawet jeśli rzeczywiście Frederick dotarł do przylądka Otway, to wciąż miał paliwa na około osiemset kilometrów lotu. Natomiast australijska policja dostała zgłoszenie o lekkim samolocie, który lądował właśnie w okolicach Otway w czasie pokrywającym się z lotem Fredericka, jednak ta informacja nie została potwierdzona. Na podstawie tego powstała pierwsza teoria, według której Frederick Valentich zaplanował swoje zniknięcie. Celowo wprowadził służby w błąd, podając plan lotu i dorobił do tego historię o niezidentyfikowanym obiekcie na jego trasie przelotu. Ale brakuje tu jakiegoś konkretnego motywu, który mógłby kierować młodym pilotem.
A przynajmniej prowadzący śledztwo takiego nie znaleźli. Kolejna z teorii zakłada, że Frederick, młody pilot bez większego doświadczenia w lataniu po zmroku, po prostu stracił orientację i zaczął lecieć do góry nogami. Tłumaczono to nawet tym, że światło latarni z Otway mogło odbijać się w tafli wody, co sprawiało, że Valentich mógł być przekonany, że leci całkowicie normalnie, a obiekt lecący nad nim był po prostu odbiciem jego własnego samolotu. Jednak tą teorię odrzucono całkowicie. Po pierwsze, Cessna jest górnopłatem, czyli skrzydła ma umieszczone w górnej części kadłuba i znajdują się w nich zbiorniki paliwa, a do silnika paliwo dociera tylko z wykorzystaniem grawitacji, czyli samolot lecący do góry nogami straciłby zasilanie benzyną i smarowanie, które działa na podobnej zasadzie. Tłumaczyłoby to oczywiście problemy z silnikiem zgłaszane przez Fredericka i chociaż Cessna teoretycznie jest w stanie polecieć z brzuchem do góry, to w wersji niezmodyfikowanej pod akrobację, czyli pewnie z jakimiś dodatkowymi pompami i innymi modyfikacjami, nie byłaby w stanie utrzymać się w tej pozycji kilka minut. Dodatkowo trzeba pamiętać, że Frederick nie leciał w całkowitej ciemności, był to raczej półmrok, bo cała sytuacja rozgrywa się w okolicach zachodu słońca, na co uwagę zwraca weteran lotnictwa Arthur Schutt na łamach Miami Herald. Schutt dodaje nawet, że w przypadku lotu do góry nogami dywaniki odrywają się od podłogi, a z popielniczki wylatują niedopałki, więc jego zdaniem nie jest możliwe, żeby Frederick nie zorientował się, że coś jest nie tak. Jeżeli chodzi o pozostałe teorie, to spekulowało się, że Valentich popełnił po prostu spektakularne samobójstwo, dla którego, tak jak w przypadku celowego zniknięcia, nie znaleziono wytłumaczenia. Co oczywiście nie może tej teorii wykluczyć, ale jeśli uznamy, że Frederick odebrał sobie życie, to sposób, w jaki to zrobił, jest co najmniej dziwny. Pojawiły się też głosy o tym, że został zaatakowany przez przemytników narkotyków, a nawet, że sam trudnił się przemycaniem nielegalnych substancji i został zabity w wyniku porachunków gangów, co oczywiście należy traktować wyłącznie w ramach ciekawostek. Ostatecznie, pomimo tego, że Cessna posiadała na pokładzie nadajnik radiowy, który powinien emitować sygnał nawet z głębokości, kilka kamizelek ratunkowych i sama w sobie powinna chociaż jakiś czas unosić się na wodzie, nie znaleziono żadnego śladu po samolocie Fredericka. Śledztwo zamknięto, uznając, że cokolwiek się stało, musiało skończyć się dla Fredericka śmiercią. Mały przełom nastąpił pięć lat później. Na wyspie Flindersa, czyli po przeciwnej stronie Tasmanii niż King Island, znaleziono klapkę od silnika Cessny sto osiemdziesiąt dwa. Jej numery seryjne wskazywały na to, że mogła teoretycznie należeć do samolotu Valenticha, ale w żaden sposób nie dało się tego potwierdzić. Po prostu część o takim numerze mogła być zamontowana w wielu maszynach z jakiegoś przedziału produkcji i zaginiona Cessna była po prostu jedną z nich. No dobra, ale co z tym U F O?
Ten wątek jest dosyć ciekawy, bo Frederick zdaniem bliskich był ogromnym fascynatem życia pozaziemskiego, zwłaszcza po obejrzeniu filmu Bliskie spotkania trzeciego stopnia, który zresztą ukazał się niespełna rok przed jego zaginięciem. I ten fakt również może mieć istotny wpływ na to, co wydarzyło się feralnego wieczora. Dziewczyna Fredericka Ronda zeznała nawet, że na krótko przed zaginięciem Valentich miał powiedzieć do niej, że gdyby wylądował przed nim statek U F O, to bez wahania wszedłby do środka. Ale nigdy bez niej. Co zresztą może potwierdzać bezzasadność teorii o celowym zniknięciu lub samobójstwie. Natomiast sam wątek U F O jest o tyle ciekawy, że Frederick na potwierdzenie swoich słów o dziwnym obiekcie, który znalazł się na jego drodze, miał jeszcze kilkunastu świadków. Po tym jak media podały informacje o zaginionym pilocie, zaczęli zgłaszać się świadkowie informujący o dziwnych zjawiskach na niebie, mających miejsce w czasie zaginięcia Fredericka. A dwadzieścia osób, podobnie jak on, opisywało te anomalia jako gwałtownie poruszające się zielone światło. Najciekawsze są jednak zeznania mężczyzny, który w tamtym czasie polował w okolicach Apollo Bay na króliki wraz z dwoma siostrzenicami. Apollo Bay to miejscowość znajdująca się stosunkowo blisko przylądka Otway, dotarcie do którego Frederick raportował kontrolerowi lotów. czterdziestosiedmioletni mężczyzna zeznaje, że podczas drogi powrotnej jedna z siostrzenic zapytała go o dziwne światła na niebie. Ten wyjrzał przez okno od strony pasażera i odpowiedział, że to jakiś mały samolot. Wiedział doskonale, jak wygląda oświetlenie w samolotach tego typu, bo wraz z żoną mieszkał w okolicy małego lądowiska, więc ten widok był mu raczej znajomy. Natomiast dziewczynka mówi, że chodzi jej o to duże zielone światło nad samolotem. Więc po kilku sekundach mężczyzna wygląda przez okno jeszcze raz i rzeczywiście dostrzega dwa oddzielne źródła światła na niebie. Zatrzymuje się nawet, wysiada z samochodu. Jak później opisuje, zielone światło było wielkości piłeczki tenisowej wyciągniętej na długość ramienia i sprawiało wrażenie, jakby leciało na samolocie Fredericka. Co więcej, wskazuje, że oba obiekty zdawały się obniżać wysokość, a kolory świateł Cessny opisuje jako czerwoną lampkę na rogu skrzydła i białe światło nawigacyjne. Oznaczałoby to, że Frederick w momencie, gdy był widziany przez tego świadka, leciał w stronę przeciwną do King Island. Tutaj warto zaznaczyć dwie rzeczy. Te zeznania, jak i kilku innych osób, które widziały biało-niebieską Cessnę na wysokości lub w okolicy Apollo Bay, mogą potwierdzać pozycję Fredericka. Z zeznań możemy założyć, że wykonał on skręt w lewo i leciał prosto w stronę King Island jeszcze przed osiągnięciem przylądka Otway, co jest standardową praktyką, żeby skrócić sobie drogę. Natomiast biorąc pod uwagę ogólną dezorientację Fredericka, jego raporty o zataczaniu kręgów albo fakt, że w chwili zagrożenia mógł postanowić zbliżyć się do lądu, można założyć, że w pewnym momencie zawrócił on w stronę Melbourne i właśnie wtedy został zauważony przez mężczyznę z siostrzenicami. Drugą istotną kwestią dotyczącą zeznań świadków opisujących dziwne zielone światło jest fakt, że rozmowa Fredericka z Robeyem została upubliczniona ponad trzy lata po zdarzeniu, więc raczej nie może być mowy o tym, że zadziałała wyobraźnia i ludzie widzący po prostu samolot Valenticha podkoloryzowali całą historię, licząc na pięć minut sławy.
Jeżeli chodzi o pięć minut sławy, to trzeba wspomnieć jeszcze o pewnym hydrauliku, Royu Manifoldzie, który fotografował zachód słońca właśnie w wieczór zaginięcia Fredericka. Manifold wykonał łącznie sześć zdjęć zachodu słońca, nie zauważając przy tym nic nadzwyczajnego. Jednak po wywołaniu okazało się, że na czwartej i szóstej fotografii znajduje się coś dziwnego. Na zdjęciu numer cztery ponoć widać coś, co zdaje się wynurzać z wody, a na zdjęciu szóstym widać już ten obiekt w pełnej krasie. Co jeszcze dziwniejsze, piąte zdjęcie wyszło całkowicie normalnie. Czwartego zdjęcia nigdzie nie znalazłem, ale szóste zdjęcie krąży po internecie od lat i rzeczywiście widać nieregularny, ciemny obiekt w prawej części kadru. Jedno z australijskich laboratoriów fotograficznych stwierdziło, że nie jest to żaden defekt na kliszy, że widoczny obiekt jest jakby częścią zdjęcia. Negatyw był jeszcze analizowany w Stanach, gdzie najpierw badacze U F O stwierdzili, że widać wyraźnie coś metalowego otoczonego chmurą spalin, natomiast kolejna analiza wykazała, że to, co jest uznawane za statek obcych, to po prostu efekt błędu podczas wywoływania filmu. Mnie szczerze mówiąc to zdjęcie w ogóle nie przekonuje, ale czy znając wszystkie fakty i teorie, jesteśmy w stanie ułożyć z tego najbardziej prawdopodobny przebieg wydarzeń? Jesteśmy i zrobili to dwaj panowie w artykule z serwisu Skeptical Inquirer, James McGaugh i Joe Nickell. Wróćmy na moment do transkrypcji rozmowy Valenticha z Robeyem. Frederick na początku wspomina tylko o czterech jasnych światłach, wyglądających jak światła do lądowania. I rzeczywiście tego dnia na niebie znajdowały się cztery jasne punkty. Wenus, Mars, Merkury i jasna gwiazda Antares, które tworzyły kształt rombu albo dokładniej takiego wydłużonego diamentu. Mówiłem wam, że fascynacja U F O jest istotna w tej całej historii, bo to właśnie ona mogła odegrać tutaj kluczową rolę. Frederick z dużym prawdopodobieństwem połączył cztery jasne punkty, które utworzyły podłużny kształt. Jego głowa dodała od siebie metaliczny połysk i krótko mówiąc Valentich zobaczył to, co chciał zobaczyć. Jak przypomnicie sobie dwa fałszywe powody lotu na King Island, to do głowy sam nasuwa się ten prawdziwy. Mianowicie Frederick poleciał po prostu szukać U F O. Mówiłem wam też, że znaczenie dla sprawy ma fakt, że Frederick mógł latać w nocy jedynie w warunkach dobrej widoczności. I to niestety mogło bezpośrednio doprowadzić do tragedii. Valentich padł ofiarą tak zwanego pochylonego horyzontu, bo warunki ku temu były mocno sprzyjające. Chodzi pokrótce o to, że nierównomiernie oświetlony horyzont przez zachodzące słońce błędnie sugerował Frederickowi, że leci prosto, kiedy w rzeczywistości wykonywał delikatny skręt, rozpoczynając manewr zwany spiralą cmentarną albo spiralą śmierci. W początkowej fazie skręt jest na tyle łagodny, że płyn w błędniku praktycznie się nie przemieszcza, dlatego pilot nie odczuwa, że zbacza z kursu. Jeżeli nagle zorientuje się, że coś jest nie tak i odbije w drugą stronę, to gwałtowny manewr da błędne wrażenie przechylenia w przeciwną stronę, bo płyn w przewodach półkolistych, który był w stanie spoczynku, nagle się przemieści. Więc pilot znowu wraca do pierwotnego łagodnego skrętu, ignorując chociażby wskazania sprzętu pokładowego, bo nie pokrywa się to z jego odczuciami.
Istnieje możliwość, że Frederick, zajęty obserwowaniem gwiazd na niebie, w ogóle nie zauważa przechyłu Cessny, ale reaguje na wytracanie wysokości, przyciągając wolant do siebie. Natomiast to, co zadziałałoby w normalnych warunkach podczas skrętu, sprawia, że samolot coraz ciaśniej wchodzi w spiralę. Mówiąc o mężczyźnie z siostrzenicami, wspomniałem, że Frederick musiał lecieć w stronę lądu, bo trójka z Apollo Bay widziała czerwone światło na rogu skrzydła. Jest to standardowe oświetlenie w samolotach, gdzie właśnie czerwona lampka jest na lewym skrzydle, a zielona na prawym, po to, aby łatwo można było ocenić położenie maszyny i kierunek lotu. Natomiast mężczyzna zeznawał również, że zielone światło, które w domyśle wziął za odrębny obiekt, sprawiało wrażenie przyczepionego do samolotu i że oba obiekty zdawały się obniżać lot. Możemy więc założyć, że świadkowie widzieli Cessnę już krążącą w spirali, a ze względu na jej znaczne pochylenie widoczne były dwa światła na krańcówkach, w niestandardowej konfiguracji, bo zielone było na górze, a czerwone na dole. Zielone światło wyglądało jak przyczepione do samolotu, bo po prostu było światłem znajdującym się na jego prawym skrzydle, a sam samolot znajdował się może już prawie w pionowej pozycji, co dla mężczyzny było widokiem niestandardowym. I chociaż był przyzwyczajony do widoku samolotów i rozpoznawał ich oświetlenie, to żadnego w takim ułożeniu jeszcze nie widział i nie przypuszczał, że zwykły samolot turystyczny może lecieć obrócony o prawie dziewięćdziesiąt stopni. I w podobny sposób dał się zwieść sam Frederick. Zielone światło, które widział, było niczym innym jak światłem z jego skrzydła, być może odbitym w przedniej szybie. Dodatkowo znaczne pochylenie samolotu w wyniku pogłębiającej się spirali spowodowało nierównomierne podawanie paliwa do silnika, bo jak wspomniałem, w Cessnie opiera się to na grawitacji. I właśnie to było powodem nierównomiernej pracy silnika, którą Valentich sygnalizował kontrolerowi. Frederick w krytycznym momencie lotu nie kontroluje wskazań przyrządów pokładowych, co może wiązać się z jego przeszkoleniem i właśnie z kategorią pozwalającą tylko na loty w warunkach dobrej widoczności. Nie ma takiego nawyku albo po prostu doświadczenia i bardziej ufa swoim własnym odczuciom. Dodatkowo zajmuje się rozmową z kontrolerem, obserwowaniem rzekomego U F O, co skutkuje zacieśnieniem spirali i w ostateczności rozbiciem samolotu w morzu. Być może silne prądy w cieśninie Bassa szybko przenoszą wrak w zupełnie inne miejsce. Może poszukiwania nie są tak dokładne, jak opisuje to australijska prasa, ale jedno jest pewne. U F O przyczyniło się do śmierci młodego pilota, choć raczej nie bezpośrednio. Jego fascynacja tematem połączona z działaniem podświadomości wpędziła go w spiralę, która zgodnie ze swoją nazwą doprowadziła do śmierci dwudziestoletniego Fredericka Valenticha.